Ogród pod szumiącą lipą. Zapraszam. Witajcie w ogrodzie pod szumiącą lipą. Jak widzicie po moim wyglądzie, pada. Także niestety dzisiaj prace zatrzymane, nic nie można dalej robić, a mieliśmy dzisiaj montować furtkę do tego wybiegu, do tej woliery. No niestety zapowiada się cały dzień deszczowy, no więc niestety prace stanęły. No więc widzicie, jak wczoraj zaczęło wieczorem padać, ale to taka była straszliwa ulewa, że po prostu ściana wody była. I to padało tak 2 godziny non-stop. Taki straszliwy deszcz. No i dzisiaj rano wyszło słoneczko tak o godzinie 7. Myślałam, że już, że pogoda dalej będzie, ale to słoneczko było tylko jakieś pół godziny, nawet nie. I zachmurzyło się. No i zaczęło lać i widzicie, dosyć mocno pada. Wyszłam tylko na chwilkę, żeby właśnie z wami pogadać i pokazać, jak to u nas dzisiaj pięknie deszczowo. No tutaj widzę, dalie mi się położyły. Zobaczę, czy ona jest złamana, czy tylko się przechyliła. Zobaczcie, taka piękna dalia. No w przyszłym roku, wiecie, ja sobie w przyszłym roku pokupuję albo porobię takie podpory. No nie da rady, muszę iść po jakąś tyczkę i ją przywiązać. I tą drugą też, bo się złamie. I ta zapewne tutaj też. Zaraz przyniosę tyczki i mimo tego deszczu popodwiązuję.
Więc jak widzicie, podwiązałam, chociaż się nie połamią, bo już tamte mi się tak połamały. Takie były piękne te fioletowe, a teraz przymocowałam do tyczek. No to mam nadzieję, że przetrwają ten deszcz. No są tak śliczne, że szkoda by było, żeby się złamały. No i tak widzicie, to wszystko moknie, to wszystko moknie. No niestety, taki to już przyjdzie czas, że pewnie będzie więcej deszczu niż pogodnych dni. Idę jeszcze tutaj do warzywnika, bo chcę sobie zerwać paprykę, bo chcę pomidory zrobić pieczone z papryką na sos. Tutaj miałam taką paprykę, o, widzicie, z tych takich czerwonych. To sobie wezmę jedną. I co tu jeszcze mogę wziąć? Tu jest jeszcze zielona. Tutaj wezmę te z gruntu jeszcze. O, tutaj z tego krzaczka. O, myślę, że tyle może mi wystarczy. Tu jeszcze wezmę tą jedną czerwoną. O, myślę, że te wystarczą. I jeszcze sobie wezmę, no nie wzięłam sobie miseczki. I jeszcze sobie do tego wezmę chili i jalapeno. Może tutaj z tego tunelu, bo tutaj też mam, tutaj, ale słychać, słyszycie jak pada. No tutaj mam chili, o, jedno, drugie wezmę. Myślę, że dwa chili starczą. I tu wezmę tą czerwoną jalapeno. To myślę, że to wystarczy do sosu, żeby nie był zbyt ostry. No, takie papryczki, ale wszystko ubrudzone jest ziemią.
To zabieram się z tymi warzywami do domu. No i będę robiła tamtą pieczoną paprykę z pomidorami na sos. Upiekę, potem zmiksuję do słoiczków i będzie następne zapasy na zimę. A teraz zmykam do domu, no bo nie ma co moknąć. A niestety pogoda dzisiaj zapowiada się cały dzień taka, więc absolutnie na zewnątrz nic nie będziemy robić. A powiem Wam, że w domu jest co robić, ponieważ kupiłam sobie półkę, dużą półkę na książki do pokoju tam gościnnego i meble nowe tam też do pokoju. Jutro przyjadą, no więc będzie co robić w deszczowe dni.
Ponieważ pogoda, jak widzieliście, deszczowa, więc dzisiaj znowu w kuchni, znowu z pomidorami i z papryką. Ostatnio robiłam sos pomidorowy, ale rozgotowywałam pomidory, także był to taki sos dosyć rzadki, który można też używać ewentualnie do zrobienia zupy pomidorowej. Natomiast dzisiaj zrobię sos z pieczonych pomidorów i pieczonej papryki. Będę robiła to w ten sposób, że na takiej blasze, którą mamy w piekarnikach, wyłożyłam ją papierem i będę kroiła pomidory, układała tutaj właśnie na tej blaszce pomidory, paprykę. Mam paprykę słodką, mam paprykę ostrą, mam chili, mam jalapeno, no i oczywiście zioła, bazylia sałatowa, bazylia zwykła, oregano i tymianek. Teraz pokroję wszystkie pomidory pokroję na takie ósemki, właściwie nie na ćwiartki, żeby one mi się ładnie upiekły. Nie będę wydrążała tych środków, nie trzeba, ponieważ to i tak będzie sos, więc to i tak się wszystko później jeszcze po upieczeniu zmiksuje. I tak sobie te pomidory tutaj poukładam wszystkie. Wzięłam zupełnie różne odmiany pomidorów, to nie ma znaczenia. Nie patrzyłam na odmiany, patrzyłam po prostu na to, że już są dojrzałe i już trzeba je przerobić, więc te pomidorki sobie tutaj poukładam i zaraz będę robiła dalszy krok. Nie trzeba jakoś tam specjalnie ich układać, bo i tak to wszystko później się przemiesza.
To są naprawdę różne pomidorki. Jedne są bardziej mięsiste, inne mniej. To nie ma tu znaczenia. Przy takiej ilości pomidorów, jaką mam, to pod różnymi postaciami te pomidory trzeba sobie na zimę zrobić i wtedy po prostu do różnych potraw różne pomidorki się tutaj będzie używało. San Marzano kroję na połówki. W piekarniku to wszystko ładnie się zapiecze. Myślę, że nie będą za gęsto. Już tutaj niewiele zostało, bo one nie muszą być tak bardzo wysuszone jak te do oleju, do oliwy, dlatego że no to będzie sos, więc troszkę tej wilgoci musi w nich zostać. No, jeszcze dwa zostały. Teraz to tylko przetwory i spotkania w kuchni, bo trzeba ten nadmiar warzyw jednak jakoś przechować. Tak, i teraz tutaj mam te pomidorki. Teraz papryka słodka. Paprykę pokroję na takie kwadraty. Ona po prostu jest tylko po to, żeby dodać takiego jeszcze dodatkowego smaku. Romek rozkłada półkę, tą, którą będę wieszała na ścianie na książki.
A ja w tym czasie tutaj sobie robię zapasy. Tutaj zebrałam takie mniejsze już California Wonder. To są większe papryki, ale już na samym szczycie krzaczków zostały takie małe, więc to nie ma sensu czekać, aż one urosną, bo pewnie nie urosną już, bo już jest za chłodno, słońca już będzie coraz mniej, więc raczej nie było po co ich zostawiać. A takie małe właśnie mi się tutaj przydadzą. Fajny taki smaczek do tych pomidorów dodadzą. Nie będę dodawała tutaj cebuli, ze względu na to, że nie chcę, żeby ta cebula się przypaliła. I troszkę chili. Wyjmę te chili, wiadomo, troszkę dla ostrości. Tylko wyjmę pestki, no bo pestki dają więcej jeszcze ognia. O, nie muszę tutaj jakoś specjalnie tego kroić, bo to i tak, jak mówię, później się zmiksuje. Dobrze. I mamy taki piękny widok, piękne pomidory z papryką. Teraz listki bazylii sałatowej. Bazylii może być do takiego sosu sporo. Listki bazylii, przepięknie pachnie bazylii tej zwykłej. Fantastyczny zapach. Cała kuchnia pachnie bazylią. Wszędzie rozłożymy. Teraz listki. Dam listki oregano, zerwę, ponieważ później to mi się, to będę miała takie twarde łodygi.
Oregano. Jak pięknie pachnie. Uwielbiam zapach oregano w potrawach. Jeszcze tutaj dużo oregano. I tymianek też. Te zdrewniałe zostawię, a tylko te miękkie tutaj z tych gałązek oberwę. Super, ależ zapach tych ziół to jest taki właśnie prowansalski. No pięknie to wygląda, naprawdę. Zobaczcie, jak pięknie wygląda. Taki wspaniały widok pomidory, papryka i zioła. Teraz troszkę posolę, no bo wiadomo, żeby to miało jakiś smak. I pokropię, a właściwie sporo naleję oleju. Oczywiście, jeżeli ktoś ma, no to oliwę z oliwek najlepiej. I teraz to wszystko włożę do piekarnika. Najpierw w temperaturze 170 stopni będę to około godziny, półtorej trzymała w piekarniku z termoobiegiem i później zmniejszę na jakieś 150 stopni na jeszcze godzinę i powinno być gotowe. I zobaczymy, co z tego wyjdzie i jak będzie wyglądało po upieczeniu. I zobaczcie, tak wyglądają po upieczeniu te pomidory z papryką i z ziołami. No, nie wyglądają już tak pięknie, jak wyglądały wcześniej, ale to już jest bardzo dobry stan tych pomidorów. Są bardzo dobrze upieczone, zioła też. No i teraz przełożę do miski i będę je blendować, żeby uzyskać konsystencję sosu. Teraz przełożę to wszystko do miski. Te wszystkie pyszne smaki. Bardzo fajnie to się wszystko już upiekło. A jak się piekło, to mówię Wam, zapach w całej kuchni był rewelacyjny. Wspaniale to wszystko pachniało z tymi ziołami.
Dobrze, teraz będziemy to rozdrabniać, blendować. No i teraz będziemy to rozdrabniać. Bardzo gęsta wyszła ta masa z tych pomidorów, że to jest prawie taka pasta. Ja to zaraz jeszcze zagrzeję, bo ja do słoiczków zawsze wolę, tak jak Wam mówiłam, do słoiczków zawsze wolę gorące zamykać w słoiczkach. Dobrze, to wszystko tutaj wyjmę. No i zobaczcie, to jest taka dosłownie pasta. Ja myślę, że to będzie świetne jako taka pasta na pizzę też, zamiast sosu pomidorowego, takiego typowego, bo jest takie gęste, że fajnie to będzie na pewno smakowało na pizzy. Będę niedługo robiła pizzę, to wypróbuję ten właśnie sos. No super to wygląda. Zobaczcie, naprawdę. A pachnie, pachnie przewspaniale. Także teraz jeszcze to zagrzeję, tak przesmażę troszeczkę, żeby do słoika wsadzić. Do słoiczku myślę, że dwa małe słoiczki z tego wyjdą. I wtedy zamknę i króciutko zapasteryzuję. I teraz przygotowałam sobie tutaj słoiczek i myślę, że ten jeden słoiczek wystarczy, bo tej pasty jednak nie jest tak dużo. Jeżeli wyjdzie tylko jeden słoiczek, to zaraz jutro zbieram następne pomidorki i robię następną porcję tej pasty. No bo jeden słoiczek to jest za mało takiej pyszności. Tak, wystarczy na ten jeden słoik. No oczywiście zaraz zamykam i 15 minut pasteryzuję. O. Oczywiście trzeba dobrze wytrzeć ten brzeg.
No i oczywiście zakręcamy. No i mamy słoiczek. I mam słoiczek przepysznej pasty z pieczonych pomidorów z papryką i z ziołami. Bardzo polecam. Jak widzicie, półka złożona, ale jeszcze nie w całości. Jutro dopiero skończymy, bo no już zrobiło się trochę późno. Romka już <laughs> bolą plecy od tego przykręcania tutaj, więc jutro jeszcze będzie tutaj jedna półka i na dole już zakończenie, także będzie już jutro gotowe. Bardzo mi się ta półka podoba, zmieści mi się tutaj sporo różnych książek.
I będę miała tutaj fajnie wszystko posegregowane. Tu akurat nad biurkiem będę miała fajnie wszystkie książki pod ręką. I zobaczcie, pogoda wcale się nie poprawiła, a nawet pogorszyła, bo oprócz tego, że jest deszcz, to jeszcze wiatr, więc wzmaga się wiatr na coraz większy. Także dzisiaj jak widzicie, dzień całkowicie zachmurzony. O, chmury pędzą, takie czarne, nieprzyjemne. Ptaki się wszystkie pochowały gdzieś tam do środka. Tam słyszę je. W środku tam cała czereda ptasia siedzi w choinkach, pochowane. Także wyszliśmy tylko z Ramzesem troszkę przespacerować się i zaraz wracamy do domu. Nawet dzisiaj nie otwierałam tuneli, bo nie ma sensu. Wprawdzie temperatura nie jest zła, no bo powiem Wam, że było 20 stopni. Teraz może już o tej porze troszkę mniej, ale jest ciepło ogólnie, można powiedzieć, że jest ciepło. No ale wiatr i deszcz to już jest jesień. To już jest jesień. Jak widzieliście, zakładaliśmy dzisiaj półkę w pokoju tym, gdzie jest gościnny, a poza gościnnym to jest mój taki pokój, gdzie mam swoje książki, swoje robótki. Taka moja pracownia. No i jutro przyjdą nowe meble i też będzie już co robić, też właśnie w takie deszczowe dni. A na dzisiaj to tyle z ogrodu pod szumiącą lipą. Do usłyszenia i do zobaczenia jutro. Pozdrawiam.
No chodź, idziemy do domu. Chodź. Chodź, Ramzes.